No cześć, w kolejnym filmiku Maciek Bienert. Dzisiaj mamy 12 września 2015 roku, a chciałem opowiedzieć Wam o problemie emigrantów, napływu emigrantów do Niemiec. Bo jest to praktycznie problem, no, zdaje się, tylko Niemiec i może jeszcze Wielkiej Brytanii trochę i Szwecji. Czyli krajów, gdzie przybysze, bo to nie są emigranci, są właściwie uchodźcy podobno, są przyjmowani tak powiedzmy chlebem i solą, w tym sensie, że na to są duże środki przeznaczane, duże nakłady. Jak to wygląda tutaj od strony w Bawarii, gdzie mieszkam? Codziennie, dzisiaj mamy niedzielę, wczoraj w sobotę tylko spodziewano się prawie 20 tysięcy nowych przybyszów. 10 tysięcy gdzieś tam znalazło jakieś miejsce na dworcach, gdzie ich, niedaleko Monachium, gdzie ich no, zapewniono dach nad głową. Na pozostałe 10 tysięcy w ogóle nie ma żadnego pomysłu i właściwie tak na prowizorycznie jest poszukiwane jakieś lokum dla nich. I wiem, że Niemcy to zrobią, bo są zorganizowani i dadzą to radę wykonać. Także to jakby to ich nie przerasta. Ale co ich przerasta? Moim zdaniem na co w ogóle nie ma pomysłu. Na pomysłu nie ma na to, co dalej zrobić z tymi ludźmi i jak to dalej będzie wyglądało, czy ewentualna integracja. Wiadomo, że oni prawdopodobnie już do swoich krajów nie wrócą. W 70. latach i 60. latach mieliśmy migrację właśnie, żeby tutaj zapełnić lukę demograficzną i na rynku pracy. Była to migracja też z krajów muzułmańskich, szczególnie z Turcji i tam to też się nie udało. Ci ludzie do dzisiaj jeszcze nie są jakby zintegrowani i też nie było na to pomysłu wtedy, jak i nie ma dzisiaj. Bo pomysł był taki, że oni popracują, popracują i wyjadą z powrotem. Jakoś bardzo mało z nich wyjechało. Druga taka fala migracji była w latach 90. Podczas konfliktu na Bałkanach i tam też przyjechało dużo przybyszów właśnie z krajów bałkańskich i oni też te swoje problemy, te swoje konflikty wewnętrzne przenieśli tutaj do Niemiec. Także mamy do dzisiaj tutaj dramatyczny problem w ogóle z Albańczykami szczególnie, gdzie znaczy szybko zintegrowali się ci ludzie, którzy są tutaj bliżsi kulturowo. Właściwie powiedzmy Polacy, no nie ma praktycznie żadnej różnicy jakby takiej kulturowo-mentalnej i w systemie wartości między Niemcami. No tam jest właściwie przepaść, jeśli chodzi na przykład o tych, na przykład o Albańczyków czy z Kosowa. No to jest właściwie ci ludzie do dzisiaj nie będą tutaj funkcjonowali w tym społeczeństwie, nawet jeżeli to jest już drugie pokolenie. Ale problem w ogóle jest tego typu, o czym mało kto mówi. Ci wszyscy tak zwani uchodźcy, którzy noszą tutaj portret pani Angeli Merkel i tak ją wychwalają i wysławiają w samych superlatywach, w sumie o niej opowiadając i nawet takie przedstawiają jako swoją matkę.
Każdy, kto był w krajach arabskich albo miał z ludźmi muzułmanami do czynienia, bardzo dobrze wie, jak to jest na przykład w Sudanie czy w Egipcie, że tam właściwie każdy, kto chce z tobą zrobić jakiś interes, wie, że ty możesz mu coś zaoferować, coś dać, albo może cię oszukać. On właściwie cię nazywa przyjacielu, bracie, właściwie no, nazywa cię członkiem rodziny. Tak samo też się dzieje tutaj z panią Angelą Merkel. I to bardzo mocno być może jej na jakieś ego wpływa, ale to zobaczymy, co będzie, jeżeli no tutaj pani kanclerz będzie musiała wreszcie powiedzieć stop, a tym, którzy no nie są jakby uchodźcami, tylko po prostu ludźmi, którzy gdzieś tam się przyłączyli ze względów ekonomicznych czy jakichkolwiek, chcą wjechać do Niemiec, to będzie musiała powiedzieć nie i do widzenia. Zobaczymy, co wtedy będą mówili i jak to będzie wyglądało. A tak do tego będzie musiało niestety dojść. Znaczy, stety właściwie, bo dlaczego niestety? <laughs> No to problem jest szerszy, problem jest rozłożony też na lata. Mi się wydaje, że tutaj krótkowzroczność rządzących w Niemczech no, się źle odbije dla przyszłości tego kraju i tego narodu przede wszystkim. Dlatego, że właściwie wpychamy się w sytuację, z której nie ma wyjścia. Przychodzą codziennie nowi emigranci, codziennie jakieś grupy przestępcze je przeprowadzają, tych emigrantów. Jeżeli ja słyszę, że wyjście przez przeprowadzenie emigranta powiedzmy z terenów Syrii tutaj kosztuje 6000 dolarów, grupy te przestępcze tyle sobie żądają za taką usługę. I też często, jak czytałem, jest to robione właśnie na kredyt, bo w Syrii średnia płaca była około 150 dolarów w skali miesiąca, czyli ci ludzie nie mieli tych pieniędzy. I teraz te bandy działają tak, że przeprowadzają tych ludzi i na pożyczkę. Ci ludzie mogą sobie pożyczyć od nich pieniądze i dlatego są wysyłani powiedzmy z całej rodziny jakby jakiś tam najmłodszy wojownik, najmłodszy członek tej rodziny, mężczyzna, który ma szansę jakby te pieniądze z powrotem oddać. I teraz tak, jakby Niemcy chcą walczyć z tym całym przemytem tych ludzi i z tymi bandami. Jednocześnie wpuszczają tych ludzi. Dlaczego w ogóle nie chcą przyjechać do Niemiec? Właściwie ich główny cel to jest Wielka Brytania, Niemcy i Szwecja. No właśnie dlatego, że tu jest tak rozwinięty system socjalny. Oni to właściwie mają opanowane do całe prawo niemieckie, jeśli chodzi o prawo emigracyjne i socjalne, do perfekcji. Oni już z tym pomysłem tutaj przyjeżdżają. Oni nie mają zamiaru się gdzie indziej rejestrować, gdzie indziej uciekać przed jakąś wojną. To nie jest ucieczka przed wojną, nie? To jest tylko wejście po prostu tutaj do Niemiec i tutaj zasiedlenie się. Także problem będzie taki, że ci ludzie będą tutaj dalej zostaną. Ludzie, którzy są, tak jak powiem, obcy kulturowo, Nie znają języka, nie mają umiejętności, które można byłoby tutaj na niemieckim rynku pracy zaabsorbować. To znaczy, no, niemiecki rynek pracy, Niemcy są, jest właściwie no, jeden z najlepszych w Europie, a nawet na świecie, ale to jest, no, niemiecka gospodarka jest gospodarką nowoczesną i no, tu są wymagane wyższe kwalifikacje. Przede wszystkim, no, jak już ktoś nie zna języka, no to już jest właściwie no, praktycznie no, to jedna z najważniejszych kwalifikacji, którą tutaj można byłoby wykorzystać. Po drugie, ci ludzie nie wiem, czy mają etos pracy. Raczej, znaczy nie mają, o tak powiem, że tego etosu pracy, tego rozumienia pracy, obowiązkowości, co w Niemczech, to będzie budziło problemy. Drugie sprawy będą budziło problemy, że to są po prostu oni się będą ciągle czuli jakby wyobcowani i jednocześnie też religijnie. Oni to są ludzie islamiści. W tym momencie w Niemczech mamy 2800 meczetów. To taka uwaga, no pewnie jeszcze powstanie z 2-3 tysiące, tyle będzie im potrzebne. I to tym wyznawcom właśnie, którzy teraz aktualnie tak najeżdżają na Niemcy. I to jest taka uwaga dla polskich przedsiębiorców, po prostu przerzućmy się na budowę meczetów. Na tym będzie można w Niemczech w najbliższym czasie zarobić. I teraz dodatkowo, tak jak ci ludzie tutaj przyjeżdżają i zaczynają kasować te socjalne przywileje. W tym momencie tak jest wyliczone na jedną osobę, są środki przeznaczone około 1000 euro na jednego emigranta w skali miesiąca. Te 1000 euro, ale nie obejmuje systemu szkolnego, nie obejmuje systemu opieki zdrowotnej, to jest tylko właściwie koszty utrzymania tego człowieka. Czy oni będą wdzięczni za to? Nie będą wdzięczni za to. Oni uważają, to się im należy i będzie problem z chwilą, kiedy się te przywileje im zabierze, bo to są przywileje, to są naprawdę, oni mają większe przywileje niż tutaj Niemcy. Ktoś tu tutaj, nie wiem, ma jakąś rentę rzędu 500-700 euro, no, a tutaj na emigranta jest przeznaczona taka kwota. Teraz tak, te bandy, tak jak powiedziałem wcześniej, pożyczają 6000 euro, 6000 dolarów tym za przerzucenie. Licząc na to, dlatego oni kierują tych ludzi do Niemiec, bo mają gwarancję, że te pieniądze zostaną im zwrócone. Chodzi w tych właśnie dotacjach. Teraz tak, Niemcy sami produkują to, że te bandy są dotowane. Dlatego, że jeżeli tu oni dostają, ci emigranci tutaj dostaną jakieś kieszonkowe, to jest natychmiast przesyłane z powrotem na jakieś konta w różnego rodzaju krajach arabskich, gdzie tam jest, no, te kwoty są po prostu pobierane przez te bandy, które zajmują się właśnie przemytem i wyłudzeniami systemu społecznego.
W krajach zachodnich. Tak właściwie Niemcy to sami napędzają w ten sposób. Tak jak to widzę, już nie będę o tym mówił, ale moim zdaniem nie są to emigranci. Oni gardzą nami, gardzą Europejczykami, widzą ich jako ludzi no przede wszystkim niewiernych, słabych, niewiernych, których trzeba oszukiwać, trzeba ich grabić, trzeba ich wykorzystywać. No, i wdzięczni oni za to nie będą. Także, ale jedna taka osoba potem ściągnie tą rodzinę, bo to są właściwie, jak się tutaj widzi, sami mężczyźni. To jest drugie takie pytanie, które moja żona zadała. Co to za mężczyźni? Jeżeli uznajemy, że oni uciekli z terenu wojny, to co to za mężczyźni, którzy zostawili swoje żony, kobiety, dzieci na terenie zagrożonym, a sami sobie przyjechali do Niemiec kasować zasiłki. No ale to już to była taka uwaga właśnie mojej żony. Także nie ma tutaj mowy, że to są ludzie, że to są uchodźcy, że oni uciekają przed śmiercią. Nie pasuje to tutaj do tego, jak ta migracja właśnie tutaj wygląda. Jeszcze jest bardzo jeden ważny problem. Problem właśnie leży właśnie w mentalności niemieckiej. Niemcy mają coś takiego w sobie, że oni się cieszą, jak ktoś przyjdzie do nich i powie tak, jak chcę się od was czegoś nauczyć i no, natychmiast zaczynają go zmieniać. Taka germanizacja. I to się im właśnie nie uda, bo ci ludzie, no, oni się nie będą tutaj przede wszystkim integrować, ale ich tożsamość jest tak silna, tak silnie zakorzeniona, bo tam właściwie no, to wszystko połączone jeszcze z religią. U nas w Europie nie jest tak mocno połączona tożsamość narodowa z religią. Tam właściwie mniej tożsamość jest narodowa istotna, ale jest to właśnie bardzo powiązane z tożsamością religijną. Także oni się temu tutaj nigdy nie podporządkują, a Niemcy właśnie chcąc ich na siłę integrować, na siłę zniemczać, oni postawią opór i wtedy to dopiero będzie problem. Bo wtedy to stworzy duży, duży konflikt. I właściwie teraz druga sprawa, że no Niemcy właściwie teraz stały się największym krajem muzułmańskim Europy, czyli z największym odsetkiem muzułmanów. Tak też będzie, biorąc pod uwagę to, że na przykład uchodźcy z Afganistanu, tam liczba dzieci na matkę jest ponad 5. Czyli 5 dzieci na kobietę. No tutaj to stosunki narodowościowe w Niemczech w najbliższych 20-30 latach zmienią się dramatycznie. I Niemcy, żeby zachować swoją tożsamość, praktycznie w tym momencie już, bo teraz już od tego odwrotu raczej nie ma, mają tylko dwie drogi. I to jest już bardzo przykre. Albo teraz coś z tym zrobić i powiedzieć stop i wyrzucić wszystkich, albo będzie Holokaust, albo po prostu ich w ogóle nie będzie.
I to jest taka smutna moja refleksja, ale w takim kraju, bo tutaj mieszka też już koło miliona Polaków, albo nawet więcej. Gospodarczo też Polska jest przecież uzależniona od Niemiec. Polska jest może, znaczy inaczej mówiąc, biorąc pod uwagę gospodarcze stosunki i to jest właściwie taki największy partner handlowy nasz, Polaków, bo jakby, jak to można powiedzieć, Niemcy bez Polski by przeżyły, bo Polska, jeśli chodzi o wymianę gospodarczą, jest na 9. miejscu, jeśli chodzi z punktu widzenia Niemiec, ale z punktu widzenia Polski jesteśmy Niemcy są na pierwszym miejscu wymiany gospodarczej. Także my tego potrzebujemy. Potrzebujemy silnych Niemiec, stabilnych Niemiec, ale i Niemiec, z którym można sobie ułożyć stosunki. Myśmy mamy wspólną historię, która nas łączy przez setki lat. Ona była różna, ona była tragiczna, ona była momentalnie dramatyczna, ale były też momenty współpracy i współdziałania i mi się wydaje, że do tych tradycji trzeba było wrócić. Nam jest przede wszystkim bliżej do siebie niż krajom, niż na przykład tutaj wbrania, no, łatanie dziury demograficznej uchodźcami z Syrii, no to jest kompletna głupota. No, ale taka na razie jest w tej chwili niemiecka polityka. Ponadto 68% Niemców popiera tą politykę. Według sondaży oczywiście, nie kto te sondaże robi, ale ja tego nie odczuwam. Tutaj w Bawarii, gdzie mieszkam. A więc krótko na koniec, czekają nas ciekawe czasy. Zobaczymy, jak to się rozwinie. A no ja mam nadzieję, że ludzie pójdą po rozum do głowy, rządzący pójdą po rozum do głowy i jak najszybciej zakończą przyjmowanie tych wszystkich no, uchodźców, ale tak mówię bardzo mocno w cudzysłowie. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.